Witam w odcinku 45 z Need for Speed Underground 2 i rozpoczynam praktycznie z marszu z grubej rury od Time Trial. A jak mi to pójdzie? Nie wiadomo. Ale jestem, mam nadzieję, najgorszej myśli. Tylko oczywiście opracuję to, dokąd mam dojechać, to będzie już dobrze. Pewno trzeba będzie się przebić z tamtej sekcji. Teraz tutaj zjazd. Dobra, teraz w lewo. Powinno być już łatwiej. No i tak mam nadzieję. Czasu było dużo, bo prawie 3 minuty. Mam 20 coś minut, mniej więcej tyle co zwykle. Na zrealizowanie tej trasy. Znaczy, co ja gadam? 20 minut na odcinek, a na trasę mam te 2,50. Trochę nie pomogli, nie powiem. Muszę bardziej zwolnić niż bym chciał, ale tu mogę przyspieszyć nieco. Trochę ten ładunek nitra nie jest taki, jaki bym chciał. Dobra, tu odbiję może w tą stronę. Nie? Czy to... Chyba ja muszę dostać się tam. Dobra, pojadę w ten sposób. Trochę stracę, ale lepiej stracić już teraz, niż żeby stracić później. Bo i tak będę musiał chyba się przebić w tamtą stronę. To muszę się teraz przebić w lewo. I pojechać. Ła, banda. Ale to jest. Ojejku, teraz trzeba przejechać prosto. Ale dobra, udało się. Minuta została. Powinienem być coraz to... O, to już tutaj. Dobra, myślałem, że będzie gorzej. No nawet nie było tak źle. Bo to już tutaj. Może nie idealnie, to i tak wystarczająco dobrze.
You got first place in the big prize. You just made it onto Streetcar Magazine.
Bardzo dobrze. Dobra, nie kombinuję. Takie robię. Dobra, tu jest Street X tuż obok. To sobie skorzystam z niego i... O, boksowanie kół. Udało się wyprowadzić ostatecznie i ten Street X jak go dorwał, bo na razie to mogę się... O dobra, tu jest. Jazda. Warto powalczyć. Będę musiał odpisać jeszcze, także momencik.
Sprawdzę, kto tam na Discordzie mi pisze. Sorki za tą przerwę, ale potrzebuję... Aha! Patryk już mi napisał. O. Nieźle się. Dobra, ale to później. Na razie jazda. Od razu praktycznie z obrotu. Bo nie mogę wykręcić. Dość dużo mocy jak na tak stosunkowo kręty tor. To nie jest do końca najlepsze, no ale daje radę. A okrążenie i tak nie jest aż taki znowu długi. Ręczny trochę nie działa. W sensie nie robi to, co powinien robić, czyli wprowadzać auto w większy skręt. To jednak auto wręcz łapie pod sterowność, więc nie do końca to działa jak powinno. Na razie oczywiście auto jest wystarczająco szybkie i nie jest to jakiś poważny problem. Ale jeżeli zrobi się wyraźnie trudniej, to będę musiał wziąć na to poprawkę i trochę auto zmodyfikować. Ewentualnie podjąć się próby wykorzystania dwóch pozostałych maszyn, jakie mam w garażu i przepraszam, i je stuningować. Może wycisnę z nich nawet więcej. Zobaczymy. Oj, to akurat nie było najfajniejsze rozwiązanie, ale mam przewagę. Ostatnie kółko. I tak względnie udaje się przejechać poprawnie, co jest fajne. 3,5. Dużo. Bardzo dobrze wręcz. No dobra. I meta. Prawie 4 sekundy, więc tutaj absolutnie bez jakiejkolwiek konkurencji. Duża przewaga. I dobrze. Tam jeszcze był drugi specjalny event, ale chyba nie będę go jeszcze teraz robił, bo mam trochę za daleko do niego. No w tym miejscu za dużego wyboru nie ma. Jest wyścig na torze i ten sobie chyba zrobię na razie. Nie będę specjalnie fatygował się nie wiadomo jaki dystans. To jednak wypada te zawody stopniowo zaliczać. Zbliżać się do celu końcowego. Ło. Tu akurat mi się nie złapał. I już na miejscu. I można walczyć w kolejnym wyścigu.
O, będzie przez krętą sekcję. No to może nie być łatwo. Inny Hyundai. Mazda MX-5. I... Ojejku, niedobrze. Czyżby Skyline po lewej? Tak, Skyline po lewej. Dobra, start całkiem niezły. Dwa kółka. Chociaż tyle. Chociaż to pewnie oznacza, że myślę, że tutaj 2,5 minuty to jest minimum. Nie zdziwię się, jak będzie więcej. Skyline mi tu próbował zaatakować. W sumie to się udało, ale nie straciłem tyle, ile podejrzewam ten Skyline by chciał. O, ale tutaj chodnik spowodował uślizg. Jestem pod wrażeniem. Chyba nawet słychać tam nieco muzykę z pozostałych samochodów. Starcie. Ale nitro pomogło je wygrać. W szczęście taksówkę udało się ominąć, choć nie zrobiłem tego w sposób, jaki bym chciał. Słychać, że są blisko. Dwóch jest dosyć blisko. Trzeci już ciut traci. Troszkę za szybko, ale udało się. Droidów nie ma. Troszkę szkoda. To jednak będzie potrzebne. Tu się udało ładnego zrobić. Już za szybko, ale nie jakoś. Oj, ale tu popełniłem duży błąd. Dobrze, to pierwsze kółko jeszcze. Także nawet fakt, że mnie cała trójka na chwilę wyprzedzi, nie jest aż takim problemem. O, i widać, tu już jest na radarze linia mety, ale jeszcze jest trochę zakrętów po drodze. To pokazuje, że tu może być bardzo przeróżnie. Dobra, tu mnie na razie Hyundai wyprzedza, ale nie panikuję jeszcze. O, tu aż poleciał. Nitro się wziął trochę zużyć, ale jeszcze nie mam za bardzo gdzie. Strasznie dużo trzeba ślizgami jechać, ale w tych zakrętach pojechać optymalnie. Dobra, przed tym jest trochę prostej. Można z tego skorzystać. Teraz. Dobra, nie zrobię dwóch.
O, to tutaj dużo nitra nie wpadło po zakończeniu kółka, ale i tak myślę, że można być zadowolonym. Ależ tu poleciałem, no ten powerfly nie mógł się udać. A, tu ładnie poszło. Topka. A ten Hyundai drugi jest blisko. Ła. Troszkę problemów. Ale jeszcze się trzymam. A tu za wolno. Ale tutaj się też ze sobą tłuką, co też pozwala mi chwilowo odciągnąć. Bo podejrzewam, że nie na długo. A tutaj fajnie odpadło. Próbowało auto się zebrać w sobie. To troszkę nitra może wykorzystam. Bo dosyć sporo. Lepiej niż na kółku poprzednim w tym miejscu. Nawet udało się tamto auto z ruchu ulicznego ominąć całkiem dobrze. A, przytarłem o tą taksówkę. Niestety. O, uślizg, jeden i drugi. Się nawet dał zaliczyć. Było straty. Ale mam wrażenie, że straciłem trochę czasowo. Przez te slajdy. Dobrze, bo ich na razie nie widzę. I nie wiem, czego się po nich spodziewać. Już coraz bliżej mety. Ło, taksówka. To jeszcze nie docisnę tak ostro. Będzie przytarcie, ale nie będzie jeszcze tak źle. Tu będzie gorzej. Atakuje Hyundai, no właśnie, o tym mówiłem. Tu jest bardzo kręty zakręt. Będzie atak, już nawet widać to auto. No to teraz pełca naprzód. Dobra, udało się obronić z 5,5 minuty. Ciuch! Na szczęście, także inny Hyundai również tutaj postawił trochę na swoim. Była konkurencja. Ale dzięki temu fajnie, że udało się to przejechać. Tamtych trzech nie chcę zaliczać. No niestety, nie uniknę dłuższych przejazdów. Trzeba będzie tego Hridexa zrobić w takim razie, bo do niego i tak jeszcze nie jest aż tak daleko. Więc trochę średnie rozwiązanie, jeżeli Tak, potencjalną drogę na jakieś zawody. Więcej jazdy będzie konieczne. Ale dobra, skoro tak, to niech będzie. Ła. Ale pięknie auto poszło bokiem. Ła. To blisko. Ale tu jak auto poszło, to już w ogóle. Dobra, mam dużo nitra, trzeba to wykorzystać. O.
Yo, dog, action, action, action. I haven't been able to pinpoint the place, but it's somewhere in the airport area. Friends tell me it's easy pickings. I'll give you a shout if I hear any more. Later.
Nie no, na lotnisko się jeszcze nie wybieram, a przynajmniej nie planuję na razie. To ominąłem, to muszę pojechać tędy. To jest Streetex i jeszcze reward po drodze. Nieduży, ale zawsze coś. Dobra. To przejadę to. A czy coś jeszcze? Nie wiem. No to jazda. Golf poleciał, Mazda poleciała. Ale nieźle się to udało rozkminić. Tu będzie ostrzej. No bo tu jest mocną stronę. Aż ciut przesadziłem. Ale czas okrążenia i tak nie jest jakoś szczególnie długi. Git. Dobrze jest, przynajmniej na razie. O, ale tu aż za bardzo wpadłem w turbulencję. No i tu odrobi niestety. Rywal za mną. Czy to Hyundai naprawdę radzi sobie fenomenalnie, ale nie wykorzystuje wszędzie jego potencjału na maksa. Bywa i tak, cóż poradzić. Kręto, kręto. Jeszcze jedno kółko. Jest odrobina przewagi, ale nie można przesadzić z błędami. O, mogłem to przejechać kapeńkę lepiej.
Teraz będzie ten dobry moment. A? Ale tu mnie wyniosło. Na szczęście nie nadgonił na tyle. Jest wygrana. 15, 16 już w sumie minut. Czy coś jeszcze mi wyskoczy po tych zawodach? Tak. Carbon Hoods. Ale ja już miałem Carbon Hoodsy, także nie wiem, czy jest sens już teraz po nie jechać. No i niestety, teraz będzie dużo dłuższy przejazd i chyba kolejny Street X chyba tam. To będzie już chyba ostatni akcent na dziś. Bo też ilość czasu na dzisiaj jest ograniczona. Okej, dobra. Myślałem, że będę jechał w odwrotną stronę, ale nie, nie jest źle. Mogę to zrobić. Przynajmniej dzięki temu, że te Street Xy zrobię teraz, nie będę musiał martwić się nimi później. Też ma to plusa. Przecież mnie te zawody tak czy siak nie ominą. Po prostu kolejność będzie różna. Więc jakoś tak. Wracamy do głównego miasta. Będzie tu jeszcze skrętu? Jeszcze nie. Będę wprost. Widać tą prędkość Hyundaiu. No i trzeba będzie teraz przepchnąć tak. O, ale mi tu wpadł. Nie zdążyłem zareagować. Ale dobra. Jadę dalej. No, tam był koridor. Ale mniejsza. Ostatnie Street Xów i ten wygląda na najbardziej zawijasowy. No i to już będzie ostatni akcent na ten odcinek, bo już jest ponad 10 minut, będę musiał już skończyć całkowicie. Nie ma co. Więc ten Street X będzie ostatnim akcentem, czyli praktycznie Street Xowy odcinek. Poza nim tylko ten jeden wyścig na torze. Więc takie ściganie będzie zostawione na potem. Na inny odcinek. No to będzie odcinków 50, to nie ma wątpliwości, będzie na pewno. Ale jest pytanie, czy nawet trzeba będzie podejść pod 60. Taka opcja. To by oznaczało właściwie, że seria no pewnie nawet w kwietniu jeszcze będzie występować. Ja przypominam, że ona zaczyna się w grudniu, to bardzo długa. To, że mnie na razie wyprzedził, to nie martwię się tym szczególnie, ten Lexus. Dopiero pierwsze kółko. Ale już jest trochę dłuższy czas na okrążenia, ponad 40 sekund. Wiadomo, po starcie już następne kółko będzie szybsze, ale i tak. Tylko chwilę mam problemy i nie jestem w stanie wykorzystać prędkości auta. No i na razie chyba zacząłem wyskakiwać.
Tu się nawet fajnie udało oprzeć. Także atak udany. Czy jeszcze chyba popełnia błąd? O, było aż za ciasno. No i skontrował mnie tu Lexus. Także super. Ło, tu co zrobiłem za manewr. Gdybym tak zrobił na ostatnim kółku, to byłyby nie lada emocje. Ale to nie jest, to jest dopiero połowa. A, nie skręca. Ale żyje. A tam walczy. Można przejechać szybko. Trzeba wolno. Trzeba lawirować tymi błędami. Tutaj widać, jak ciasno jest. Auto po prostu się nie mieści. Przy tych osiągach. Ewidentnie muszę poza odcinkiem już zacząć myśleć nad tym, żeby trochę jednak podłubać przy tym Hyundaiu, żeby było troszeczkę lepiej reagujące, żeby troszkę zmienić ten profil auta, bo w tym momencie nie jest tak, jakie bym chciał. Co na niektórych późniejszych zawodach może okazać się brzemienne w skutki. Ale dobra, już kończę za chwilkę. Może się uda i już mnie nie wyprzedzą. No ale tutaj jest bardzo kręto, więc na pewno to nie pomaga. A zbliża się. Będzie YOLO atak? Chyba już nie. Nie, już nie będzie. Udało się. Niecałe 3 minuty. Bardzo dobrze. Explore. Dobra, akurat 20 minut wybiło. Jeszcze będzie jakiś komunikat? Nie. <clears throat> Jest tam URL. Niedaleko jest też tor. Czy na URL się decyduje? URL są 3, więc jeden może zrobię. No ale to już dylemat na następny odcinek. Za dzisiaj dziękuję i do następnego.